Hej, witajcie, ja jestem Sebulba, a to jest Crash Bandicoot znowu, tak, teraz zaczynamy trzecią wyspę i idziemy do poziomu Heavy Machinery. Poziom Heavy Machinery jest y, poziomem, który możemy zestuprocentować. Nie użyję tutaj stwierdzenia niestety, ponieważ nie uważam, żeby ten poziom był jakiś specjalnie trudny, tylko trzeba pamiętać o jednym momencie, kiedy nas po prostu troluje, e, o, o który oczywiście wam pokażę i no... Poczekajcie momencik. Już, sorki za to nagłe cięcie, musiałem sprawdzić e, pewną rzecz, bo Discord lubi mi ściszać mikrofon. I doszliśmy teraz do takiego miejsca e, z, tutaj z tymi przeciwnikami i no cóż, tutaj jest taki problem, ponieważ e, każdy myślący człowiek może pomyśleć, że to jest przepaść, a u, niespodzianka, to nie jest przepaść. Jest tutaj skrzynka, jedna, druga, trzecia i głowa embryo na dodatek. E, ale oczywiście no ten bonus, no to my zrobimy coś takiego, <laughs> że po prostu ja chyba tam się... Nie, dobra, nie będę się zabijał celowo, ale no wiadomo, jak go nie przejdę, no to nic się nie stanie. Ja pamiętam właśnie, że jakiś poziom miał mega wkurzający bonus, ale to chyba nie był ten poziom, to chyba był jakiś poziom e, inny, ale nie wiem jak, jak, e, jak się nazywał, bo ja jak mówiłem na P S X-ie to robiłem wszystkie te, te minigierki i pamiętam, że gdzieś był właśnie jakiś taki mega wkurzający poziom z tą minigierką. I powiem wam tak, w zależności jak bardzo daleko dojdziemy do... Znaczy jak, bar- no, jak daleko dojdziemy w tym odcinku, to em, mogą na nas czekać naprawdę trudne i upierdliwe poziomy. E, I mówię serio, no kurczę, taki zestaw nam się trafił. Wprawdzie no, te poziomy nie są takie jak Sunset Vista, że po prostu można po prostu umrzeć ze złości, ale o mój Boże, nie. Już można by powiedzieć, że wróciliśmy do miejsca, w którym byłem. Tak, bo tutaj spadłem właśnie. Uff. Wiecie co, no naprawdę chyba, chyba jednak nagrywanie Crasha w tym momencie, w sensie przez te ostatnie parę tygodni, jak go nagrywam, to to nie, nie jest zbyt dobry pomysł, bo widać nie mam zbyt dobrego nastroju na platformówki, bo strasznie lamię, kurde. Tak lamić to ja dawno nie lamiłem, naprawdę. Ja myślałem, ja myślałem, że ja to teraz się tak wykoksiłem w Crashu, a tu jednak nie. No ale idziemy do bonusowej minigierki. I tak, tak właśnie, to dobrze myślicie, bo tutaj jest bonusowa minigierka, wcześniej nie było bonusowej minigierki, zaraz. Co to znaczy? No cóż, no to znaczy to, że musiałem przechodzić jeszcze raz bossa Koala Kong i oczywiście zorientowałem się to dosłownie po nagraniu e, odcinka e, poprzedniego.
Pozdrawiam tych, którzy się zorientowali i się ze mnie zaśmiali, jak to zobaczyli, że po prostu będę musiał, kurde, robić tego bossa jeszcze raz, bo powiedziałem, a dobra, skończymy sobie ładnie, bo skończymy, skończyliśmy właśnie wyspę, skończymy sobie tutaj ładnie odcinek. No. Pozdrawiam wszystkich, którzy to zauważyli. Także no. Ale już teraz mało kto zwraca na to uwagę, bo już teraz ten system zapisu stary, kurde, został zapomniany, bo w N. Sane Trilogy został wprowadzony nowy. I tak oto dokończając to, co chciałem powiedzieć, robię kolejne cięcie i o mój Boże, to chyba będzie let's play, w którym zrobię najwięcej cięć. Okej, także już powoli wracamy tutaj, gdzie byliśmy i... Dobra, teraz się udało. Uff, jak tak dalej pójdzie, no to ja już sobie wyobrażam, kurczę, jak ten poziom Slippery Climb, o którym mówiłem na pierwszej wersji mojego let's playa, którego pewnie nie, nie wiem, czy kojarzycie, czy nie. Na pewno graliście w Crasha i próbowaliście zestuprocentować, to kojarzycie. Już pewnie ten poziom zaciera ręce, których kurde nie ma. I nie może się doczekać, aż w końcu pójdę tam i zacznę failować totalnie. Okej, teraz tak bezpiecznie. Właśnie, właśnie. Tak miałem taką pauzę, bo tak, tak coś chyba kojarzyłem, że tutaj mogą być jakieś rury takie z ogniem, ale mówię sobie, mam maskę, to zaryzykuję. I gdybym ja nie złapał zewu raszującego Sebulbiusza, to ja bym po prostu teraz miał trzy maski i bym sobie pędził przez cały poziom i bym miał gdzieś te tutaj parę, te całe rury, kurde, nagrzane jak nóż do tysiąca stopni, haha. Boże! I ponownie tutaj jesteśmy. O mój Boże, to było blisko. Ja już nie umiem w to grać, kurde, co się dzieje? Make it stop, please, make it stop. Dajcie mi już spokój. Oj, bonusowa runda. A to jest chyba ta, to jest chyba ta, na którą tak, o. <clears throat> Dziękuję, że mnie zwolniliście z tego cierpienia, że nawet... No, korciło mnie, żeby spróbować, ale szczerze, nie warto. <clears throat> No i dobra. Lecimy. O tak, tutaj już pamiętam, tu już chyba niedaleko jest koniec poziomu. O ile mnie pamięć nie myli. Tylko jeszcze gdzieś tutaj są chyba jakieś skrzynki. Jakbym je ominął, to było bardzo nieciekawie. O właśnie, tutaj była jedna skrzynka chyba z życiem. Nie wiem, nie widzę, bo wszystko się dzieje tak szybko strasznie. Ale postaram się niczego nie... O, właśnie, te. Postaram się właśnie niczego nie ominąć, <clears throat> bo byłaby lipa tak ominąć yy, to wszystko, wiecie, tak na końcu, nie? No dobra. Mamy save'a.
Wszystko poszło zgodnie z planem? Wszystko poszło zgodnie z planem. Niezmiernie mnie to cieszy. osiem klejnotów na... Kurde, nie pamiętam ile to było. Na... E, dwadzieścia sześć właśnie. E, zrobimy sobie nowego save. A nie, zaraz. Przecież ja przed chwilą właśnie zrobiłem nowego save'a. Ech. Dobra, to sobie tego nadpiszemy. Bo wiecie, różnie może być. O i tak. I tak, moi drodzy. Wracamy do mapy, a teraz czas na poziom Cortex Power. Na całe szczęście. Na całe szczęście. O Boże, pominąłem cutscenkę, poczekajcie. Jak już mówiłem, na całe szczęście tego poziomu nie możemy zestuprocentować teraz. Potrzebny jest y, ten niebieski klejnot. I powiem tak. Do twórców, do Naughty Doga. Bóg wam zapłać za wasze genialne pomysły o backtrackingu, przez które odpocznę po raz pierwszy. Uff. O, patrzcie, mogę legalnie zginąć sobie. I szczerze nie będę tego wycinał, bo to było zaraz na początku. No. Ty się, Sebastianek, ciesz, ciesz, a potem będą dwa ostatnie odcinki, w których trzeba będzie zrobić wszystkie klejnoty, których nie zrobiłem i no, będę miał przerąbane. Ale dajcie mi się na razie nacieszyć, proszę was. O kurde. Dobra, pójdziemy prawą stroną. Po prostu przechodzimy i tyle. O, wiecie co, nareszcie się cieszę, kiedy widzę punkt kontrolny, a nie wkurzam. Cóż za magia po prostu. I o ile mnie pamięć nie myli, to chyba wiem, co będzie po tym poziomie i od razu mówię, że to nie będzie nic strasznego. Wręcz też sobie odetchnę. Później chyba też. A potem się dopiero zacznie jazda. Oj, potem to będzie jazda dopiero. <clears throat> Slippery climb tuż, tuż. Ale szczerze... Ech, muszę się spiąć i po prostu to nagrać w końcu. W końcu mi się uda przecież. Nie mogę się już teraz poddać, jestem na trzeciej wyspie. Można powiedzieć, że prawie ukończyłem grę, mimo że jeszcze mi dużo zajdzie. O, widzieliście, tam jest ten taki maluteńki teraz. O, teraz się tak powiększył, jak skoczyłem. Tam w lewym dolnym rogu jest e, klejnot, o którym mówiłem właśnie. No i dobra, tu mamy most, który potem będziemy musieli rozwalić, jak będziemy stuprocentować. Yy, walić to.
Walić ten cały głupi poziom. Ojej, ominąłem aż zaskakująco dużo skrzynek. W ogóle co mi się podobało w N. Sane Trilogy, to jest to, że właśnie tutaj na P S jeden to akurat Crash po prostu go walą te skrzynki, on nic nie robi, a w N. Sane Trilogy to było takie śmieszne, że on tak obrywał, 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 obrywał. Im więcej oberwał, to na przykład tym bardziej leżał na ziemi. To był, no moim zdaniem był fajny taki y, szczegół. Ale teraz zaczynamy poziom Generator Room i ten poziom możemy zestuprocentować, ale on nie powinien nam przynieść jakichś większych problemów, chociaż znając moje przygody z e, nawet łatwymi poziomami, jak na przykład Heavy Machinery, to o, powiem wam szczerze, że ja wiem, jak to może być, jak to wszystko może wyglądać po prostu. I pamiętam w ogóle, jak w N. Sane Trilogy robiłem tutaj e, czasówkę, to był właśnie jedna z najtrudniejszych czasówek, w ogóle naj, jedna z najtrudniejszych, z, e, znaczy jeden z najtrudniejszych złotych reliktów. Ci, którzy nie, nie ogarniają, bo w Crashu jeden ani dwa nie ma reliktów, to relikty to są właśnie te takie nagrody za czasówki, jest platynowy, złoty, yy, szafirowy, no i to wszystko. Jeszcze niektórzy sobie dodają dodatkowe wyzwania poprzez pokonywanie czasów deweloperów, czyli naj, z, mm, najlepsze zarejestrowane czasy, kiedy gra była tworzona. Ale to wszystko poruszę przy moim let's playu z Crasha trzy, ponieważ tam e, właśnie te czasówki mają swój debiut. Niestety. Też sobie troszeczkę więcej o nich pogadamy, co ja o nich myślę, e, no i tak dalej. Nie będzie, nie będzie tak przerąbane z Crashem trzy, nie będę musiał co chwilę, kurczę, e, jak zginę, to od razu wiecie, to od razu muszę powtarzać poziom, off screen robić odcinek, potem trzy minuty sobie pogram, znowu zginę i znowu to samo. Tak w koło Macieju. O, pięćdziesiąt pięć procent. Fajnie. dwadzieścia na trzydzieści dwa poziomy. A, dlaczego jak ja patrzę na to, gdzie jesteśmy już, to wygląda, jakbyśmy daleko zaszli, ale jak ja patrzę na moje statystyki, to, to, to wygląda, jakbym po prostu był w lesie totalnie. No może jak chodzi o ukończone poziomy, to jest w miarę okej, chociaż z tym też jest w sumie słabo, jak na to, że jesteśmy już praktycznie na końcu gry. No ale wiadomo, co innego przejść, co innego zestuprocentować.
O mój Boże. To było, to było głupie z mojej strony. Ej, a może ja się tak przyzwyczaiłem do tej fizyki z e, nowej wersji Crasha? Może o to chodzi? Czy ja wiem? No bo niby ostatnio też platynowałem Crasha trzy, Crasha dwa też wcześniej platynowałem. No nie wiem, może o to chodzi. A na początku pamiętam właśnie tak cały czas ginąłem na tej nowej fizyce, a na starej mi dobrze szło. Nie wiem, może przez to? Kto wie? I już nie mamy masek. Po prostu cudownie. W ogóle ludzie mówią, że mają problem z rozwalaniem tych takich skrzynek, co, co jest e, e, skrzynka, e, znaczy jest T N T, jest taka jakby kanapka, nie? Że jest T N T e, i skrzynka jest tam w środku. Ludzie mówią w ogóle, że mają problem z rozwalaniem takich rzeczy. Ja trochę tego, powiem szczerze, nie rozumiem, ponieważ e, przecież to nie jest trudne do rozwalenia. Można łatwo X i wcisnąć, a potem kwadrat od razu. To nie jest ciężkie. Uff, ale tak, udało nam się. Za pierwszym razem, jakimś cudem, jakimś cudem bożym nam się udało za, za pierwszym razem to ukończyć. I jak mi tylko pokaże, że ominąłem jakąś jedną... No, no, bardzo dobrze. Już myślałem, że mi zrobi jakiegoś psikusa, że ominąłem jakąś jedną skrzynkę. Ale patrzcie, zdobyliśmy pomarańczowy klejnot. I o ile, o ile dobrze pamiętacie, pomarańczowy klejnot był wymagany do zestuprocentowania niektórych poziomów, które chcieliśmy właśnie, z, które no, przechodziliśmy normalnie. E, I mamy też zielony, który też jest wymagany do niektórych. I teraz zaczynamy poziom Toxic Waste, który też możemy zestuprocentować. No, ale ja do tych wszystkich poziomów wrócę już po przejściu gry dopiero. Uważam, że to będzie tak ładnie podzielone. Czyli ci, którzy na przykład by chcieli sobie obejrzeć tylko całą grę, to sobie obejrzą całą grę. Ale ci, którzy będą chcieli sobie obejrzeć też jak zdobywam klejnoty i dodatkowe zakończenie, no to też droga wolna, nie? Tak, zresztą to jest też tak ładniej posegregowane moim zdaniem. Bo tak to co, zdobyłbym, zdobyłbym tak wszystkie klejnoty, a potem bym dorobił po prostu jeden odcinek, który by trwał dziesięć minut i bym pokazał tylko te alternatywne zakończenie. No nie wiem, dla mnie to, to trochę by było bez sensu. No. I jak chodzi o ten poziom, to dobrym pomysłem jest zachować sobie troszeczkę masek na koniec. Ponieważ na końcu, no, jest troszeczkę nieciekawie, więc warto sobie zachować maski wszystkie, które zbierzemy, bo nam się naprawdę przydadzą, uwierzcie mi. Taki też protip dla was.
Jak będziecie to robić. Jeśli wam przyjdzie taka <clears throat> myśl samobójcza, żeby stuprocentować Crasha, y, Crasha jeden i to jeszcze na P S jeden, grając samymi tymi strzałkami. W sumie jedyny sposób, żeby zagrać w Crasha jeden na analogu, to jest granie na emulatorze tak naprawdę. I ja tak właśnie robiłem na początku let's playa tego mojego pierwszego, zanim się właśnie przeniosłem na P S trzy, to ja tak robiłem. Kurde. No to ja tak wtedy robiłem właśnie. Ale jak już mówiłem, ja to się już przyzwyczaiłem do, <clears throat> do analogów, więc... Tfu, do analogów, do, do strzałek, więc dla mnie to naprawdę to jest trochę bez różnicy. Dobra, bonusowa rundka. I cyk, przechodzimy sobie. Eee, o mój Boże, to był zły pomysł. No i patrzcie, kurde, ile już życiu zbieraliśmy. Tak to jest, jak się nie stoi, kurde, w jednym poziomie przez parę dni, jak w Sunset Vista. O mój Boże. <laughs> No, tak to jest, jak się przechodzi dalej bez większych problemów. Chociaż nie chcę wykrakać, wiadomo, bo różne rzeczy, rzeczy się mogą zdarzyć jeszcze na tym poziomie. Dobra, poczekajmy, aż sobie ta beczka tutaj przeturla się. Zaraz, pewnie mnie trafi. Oj, nie trafiła mnie na całe szczęście. Dobra, teraz, zanim jest koniec poziomu, wiecie? O. Dobra, super. Naprawdę super. Ej, nie sądziłem, że pójdzie mi tak gładko. Ej, naprawdę. Dziesiąty klejnot, który jest niebieski. <clears throat> Super. Ej, naprawdę się cieszę. I zostało nam dziesięć poziomów, szesnaście klejnotów i... I, i, i co jeszcze? No. Nie wiem co jeszcze. Ale teraz czas na kolejnego bossa, czyli Pinstripe. <clears throat> Ach, pamiętacie te czasy, kiedy w grach dla dzieci, no czy no nie do końca dla dzieci, no bo Crash nie jest do końca dla dzieci, jest po prostu family friendly. W grach family friendly można było dać na luzie pistolet i nikt się o to nie spruwał. No, też to pamiętam, kiedy wszystkie gry praktycznie były rejtowane PEGI trzy, a teraz kurde tylko ktoś, nie wiem, wyciągnie, <clears throat> ktoś tylko pięści wyciągnie w czyjąś stronę i już jest, już jest PEGI siedem od razu. Już nie mówiąc o tym, że wyciągnie pistolet, to już jest dwanaście albo szesnaście. Nie no, szesnaście to jest jak jest krew. Eh, dlatego nie warto się tym sugerować. Ale tak, Pinstripe e, Już mogliście zobaczyć, jest bossem, który polega po prostu na tym, że musimy czekać, aż, aż mu się zatnie karabin i wtedy, i wtedy go możemy po prostu podejść do niego i go walnąć. A tak to po prostu się chowamy tutaj za, za, za fotelem. Chociaż nie wiem, jakim cudem on mnie tak nie trafił. Jak teraz tak siedzę. Oj, uda mi się? Dobra, udało się. No, jeszcze raz go walniemy już po nim. Także pójdzie o wiele gładziej niż Koala King, więc chyba cofam moje słowa, że to jest, e, że Koala King to jest najłatwiejszy boss, ponieważ chyba Pinstripe jest łatwiejszy. I właśnie pokonaliśmy Pinstripe'a. I wracamy do mapy. Tak jest. Uff, dobrze. Teraz czeka na nas poziom The High Road. To będzie ostatni poziom, jaki zrobię w tym odcinku i to jest, no cóż, to jest bardzo trudny poziom. Zapewne za jednym podejściem to mi się go nie uda. Więc tak, ten poziom ma trolla na początek. O, właśnie takiego. Super, prawda? O mój Boże, serio. Ech. Już nie będę tego wycinał, bo już... No. Już tak jest szybciej, tak szczerze. No. I to jest kolejny poziom typu Road to Nowhere. Na szczęście to jest drugi i ostatni tego typu poziom w całej grze. Na całe szczęście, bo nie wiem, czy bym wytrzymał jeszcze trzeci taki poziom, patrząc na to, że byłby pewnie jeszcze dalej w grze, co oznaczałoby, że byłby jeszcze trudniejszy. Ale ten poziom bardziej skupia się na właśnie żółwiach. Żółwiach, z których musimy się odbijać, no oprócz tego, bo tu można po prostu sobie przeskoczyć, no i czasami też tak można. Trzeba było być, pamiętam, sprytnym na czasówkach i przez długi czas nie mogłem tutaj zdobyć e, złotego, złotego, złotego reliktu nawet, a ja mówiłem, robiłem platynowe. Tak, i tutaj mamy, jak widzicie, żeton Tony i to będzie już, jak mówiłem, chyba mówiłem, ostatni poziom, jaki zrobimy w tym odcinku. Więc no, akurat mamy idealny moment na zapis. Nienawidzę tej gry. No więc wracamy, wracamy do tego <clears throat> momentu, na którym skończyliśmy. Mniej więcej. Zespinatakowałem tego żółwia, ale na szczęście mogę tutaj przeskoczyć. Te, ale z tym to już by nie przeszło, bo patrzcie, ten sobie jakimś magicznym cudem chodzi po deskach, które się łamią od razu, jak Crash na nich przejdzie, a żółw jest może cięższy, chociaż... A, nie będę się wymądrzał, bo jeszcze ktoś... Bo, bo jeszcze ktoś udowodni, jak bardzo się mylę. <laughs> Nie ma co się wymądrzeć, jak się nie zna na czymś. Chociaż to jest tylko gra, to wiecie. Też tam fizyka nie ma znaczenia. Kurde.
Ech. No i widzicie, tak to właśnie wygląda. Nie no, ja powiem wam, że ja po prostu tej grze nie odpuszczę. Ja dzisiaj jak będę, znaczy no teraz przy tej sesji nagrywania, ja to przejdę. A nawet, nie no, let's playa dzisiaj nie skończę. Nie, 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 nie. Jeszcze mi po prostu, powiem wam, nerwy miłe. Przynajmniej na teraz. Na razie się nie chcę tym torturować. Oj, w sumie to tak trochę daleko byliśmy od tego miejsca, ale... Oj tam, ja was tam zawsze zagadam i kurde, nawet jeśli ginę właśnie cały czas tak jak teraz, to jest ciekawie, prawda? Prawda. No więc jesteśmy z powrotem. I już nie jesteśmy z powrotem. I wracamy ponownie do tego przeklętego dzika. O, dosłownie przeklętego, bo co robi dzik na moście, w którym po prostu wszystkie deski się walą, jeszcze on jakimś cudem nad nimi przelatuje. Nie wydaje wam się to trochę, to znowu kwestionuję logikę gry. Nieważne. Ach. Dobra, to już, już niedługo koniec poziomu. Okej, popełniłem tutaj niezły błąd, powiem wam. Bo teraz nie wiem, czy ja przez to doskoczę. Ech, co za idiota. Ech, no właśnie. Poważnie. Tym razem go ustawiłem dobrze. Żebym się nie zapomniał. Dobra. No i on się podnosi, oczywiście. Dobrze pamiętałem. To tylko potwierdza, jak bardzo dzbanem jestem. Ech. No nic. Moja strata i tak materiał potny, więc dla was nic nie będzie takiego. Ale idziemy do minigierki Tony. Czy do bonusowej rundy. Nazywajcie tak, jak nazywajcie. Cóż, jak co odcinek ta gra mnie wykończyła i możecie to pewnie słyszeć po moim głosie, że już po prostu mam takiego eh, dosyć. sześćdziesiąt siedem procent. No i spoko. dwadzieścia cztery na trzydzieści dwa poziomy. No i spoko. No dobra. To wracamy sobie do The High Road i kończymy ten, ten poziom. Ech. Ale co jak co, trzeba przyznać, że poziom jest bardzo kreatywny.
Jakbym ja tam spadł, to ja nie wiem, co bym zrobił. Dobra, udało się. Z tego co wiem, mamy teraz klejnot. Tak, tak. A czemu ja się tak zastanawiałem, jak już pisało perfekt? O, już nie kontaktuję po prostu przez to. <laughs> No dobra. Więc tak, więc ukończyliśmy już w tym odcinku zaraz. Ile poziomów kończyliśmy w tym odcinku? Tak chcę sobie właśnie zobaczyć, bo mi się wydaje, że dosyć sporo. jeden, dwa, trzy, cztery, boss, sześć. U. U. No to faktycznie w takim razie możemy na luzie skończyć grę w następnym odcinku. Ale patrzcie, co nas powita w następnym odcinku. Boże, miej litość nad moją duszą. E. No dobra, no to widzimy się w następnym odcinku. Cześć.